Moim zdaniem uważam, że czasu jest mało. Bardzo mało mają czasu ci, którzy jeszcze nie dogadali się z Jezusem. Skąd to wiem? Już wam mówię. W Piśmie Świętym jest napisane, jak było za czasów Noego i jak było za czasów Sodomy i Gomory. Jedli, spali, bawili się, żyli. Po prostu żyli i przyszedł koniec. Te dwa miejsca mają coraz więcej wspólnego z tym, co się teraz obecnie dzieje na świecie. Czyli co? Czyli totalne zepsucie, zgnilizna, każdy z każdym. Wszystko można. Tak wtedy było. Teraz jest dokładnie to samo. Może w Polsce jeszcze nie, ale na przykład w Kanadzie.
Nie ma.
Kochani, polecam wam dla otrzeźwienia. Wpiszcie sobie w Google, e, przepraszam, na YouTube'a, Terlikowski Pawłowski. Dwa nazwiska, Terlikowski, Pawłowski. On wam powie, co się aktualnie teraz dzieje w Kanadzie. Masakra! Sodomia, no problem. Randki starszych z młodszymi, no problem. To wszystko tam jest. To jest Sodoma i Gomora na ziemi teraz, więc dlatego koniec będzie szybciutko, więc każdy, kto teraz słyszy mój głos, kochany, nie wymówisz się, nie wymówisz się, bo teraz mój głos brzmi w twoich uszach. Nie uciekaj od Jezusa. Posłuchaj mnie. Nie bój się Jezusa.
Czego mam się bać?
Nie bój się Jezusa. Jezus cię kocha. Jezus nie będzie robił ci wymówek. On wie, w jakim świecie jesteś zanurzony. Przyjdź do Jezusa. Przyjmij Jego ofiarę. Śmierć na krzyżu. Po prostu ten człowiek, ta Żydowina biedna, dwa tysiące lat temu umarła za ciebie, rozumiesz?
A za kogo?
Umarł za ciebie!
A za kogo?
Nie zmarnuj tego! Umarł za mnie, za ciebie, za ciebie. Umarł za nas wszystkich. W swoim ciele zniszczył grzech do końca. Więc w zasadzie został jeden grzech na świecie. To, że nie przyjmujesz ofiary Jezusa. To jest ten jeden grzech. Jeżeli myślisz, że sobie sam dasz radę, jakoś wykombinujesz sobie drogę do nieba, to figa z makiem. Nie ma takiej opcji. Jedynym sposobem, żeby nie umrzeć na wieki, jest Jezus Chrystus. On powiedział o sobie: ja jestem prawdą, reszta to ściema. Ja jestem drzwiami, tylko przeze mnie dojdziesz do Ojca. I co jeszcze powiedział? Pismo Święte jeszcze mówi jedną rzecz. Jest jedyny pośrednik między Bogiem a ludźmi. Jezus Chrystus.
Amen.
Też to sobie weźcie do głowy. Nie ma jeszcze pośrednika do pośrednika. Nic takiego nie ma. Kochani, uwielbiamy Jezusa, ale jeżeli, jeżeli chcesz żyć naprawdę, a czasu jest mało, wstań, posłuchaj. Tyle. Masz wolną wolę, możesz pójść dalej. O to chodzi, dlatego kocham ulicę. Zawsze możesz odejść.
Ja zawsze.
Kochani, między nami jest misjonarz z Brazylii.